Nie jestem w stanie opisać, z jaką przyjemnością minęła mi kilkunastogodzinna trasa do Polski. Moją radość i uczucie szczęścia zrozumieją tylko ci, którzy wyjechali za granicę, bo musieli, a nie ci, co chcieli wyjechać. Rzeczy z samochodu zostawiłam w magazynie i kilka dni korzystałam z atrakcji Warszawy. W lipcu była bardzo ładna pogoda i bałam się, że sierpień będzie paskudny, ale myliłam się. Jest pięknie, jest cieplutko, także już wszystkie weekendy najbliższe mam poplanowane na wycieczki, na wyjazdy, bo trzeba skorzystać z tych wakacji, bo teraz robię sobie taką przerwę od pracy i trzeba wykorzystać, że jest piękna pogoda. Także zaczynamy od Krakowa i od Wieliczki. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał ten vlog. Wymyśliłam sobie wypicie kawki na balkonie. Taki balkonotaras nawet, także zaraz zobaczycie. Długo nie posiedziałam, bo wyszedł sąsiad, to znaczy sąsiad, tak z naprzeciwka jacyś lokatorzy i zaczęli sobie wynosić śniadanko na balkon, żeby zjeść. I wiecie, co zrobił? Przywitał się ze mną. <laughs> No to po chwili się zawinęłam i poszłam z powrotem do środka. No przecież nie będziemy sobie nawzajem przeszkadzać, prawda? Kraków szykuje się do Ironmana. Ja się tam na tym nie znam. Nie będę tutaj wnikać, ale wrzucę Wam jakieś informacje na ten temat i podlinkuję może nawet. Także sobie sprawdźcie w opisie, może będzie podlinkowane. Teraz zabiorę Was do Muzeum Narodowego w Krakowie. Ani zdjęcia, ani filmy nie pokażą tego piękna, które można zobaczyć, będąc na miejscu na żywo, oglądając te dzieła sztuki. To jest zupełnie inne wrażenie. Naprawdę, nic nie odda tego, tak jak obejrzeć na żywo. Także miłego oglądania. Wszystkiego Wam oczywiście nie pokażę, tylko tak troszeczkę.
W bazylice niestety nie można robić zdjęcia ani nagrywać, także a my lecimy w tym momencie do Wieliczki. I powiem tak, nie będę Wam przeszkadzać w oglądaniu, będzie słychać panią, która nas oprowadzała. Pozwolę Wam się po prostu wczuć w klimat, może poczujecie właśnie to środowisko kopalni soli. Mam nadzieję. Też nie będę dużo pokazywać, mam nagrane i tak nawet może 1/10 tego, co można tam obejrzeć, także najlepiej samemu pojechać.
Zobacz, tak? Tym zjeżdżają.
Ale u mnie możecie troszeczkę złapać bakcyla, jeśli chodzi o takie oglądanie wycieczki i jeśli ktoś nie ma klaustrofobii, to jak najbardziej polecam Wieliczkę.
Zapraszam. Wieje?
Nie.
Nie.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, teraz to było czuć, nie?
Jaki ładny. O, patrz tego. Tu.
No ja nie wiem, widzisz? Wyprawa.
O kurczę,
Ten podmuch wiatru, który tu Państwo czuliście, to efekt sztucznej wentylacji. Do kopalni tłoczone jest powietrze, wpada na niższe poziomy, żeby później w sposób opływowy obiec wszystkie komory i chodniki, a my żebyśmy w kopalni mogli cały czas czuć się bezpiecznie. Temperatura w kopalni między 14 a 16 stopni, bez względu na porę roku. Są niektóre komory bardzo, bardzo wysokie, ale słaba ta wznoszona. Trzeba ją wzmocnić, trzeba podedrzeć, pozbierają drewno. A taka zabudowa to zabudowa. Komora ma kształt owalny, zabudowana kasztami, a za pomnikiem bal przy bal jak piszczałki rogana, to zabudowa organowa. A spójrzcie w górę, w tym wgłębieniu zamocowany był wał od kieratu konnego. Kiedyś w tej komorze pracował kierat konny. Olbrzymia górnicza maszyna. Maszyna uruchamiana siłą mięśni konia. Słuchajcie, sól na waszych. Mamy rycerzy polskiego i węgierskiego.
Proszę bardzo.
Kiedy polski książę Bolesław poprosił o rękę węgierską królewną, wrzuciła do niego swój zaręczynowy pierścionek. Kiedy tylko przybyła do nowego kraju, rozkazała swoim górnikom rozpocząć poszukiwania soli. Na efekty nie trzeba było.
A idąc po trasie, patrzcie w górę, bo wyrastają w różnych miejscach. Ale
Tutaj, tutaj, tutaj. Dawaj, dawaj.
to ogromne zagrożenie dla zdrowia świata pracujących w kopalni załogi. Dziś mamy odziani w wilgotną odzież, na długich żerdziach z pochodniami czołgali się do skomlin, ten gaz wypalali. Takich górników nazywano pokutnikami. Jak kopalnia była wolna od gazu, do gazu uwagi się sam. Komora Cieleń, tory żelazne prowadzone do kopalni 200 lat temu i transport poziomy to sanie, szlapy, sanice, skrzynie, psy kopalniane, a w XVI wieku do kopalni zwieziono pierwsze konie. Było które brakowało już około 50 lat. Koń to przyjaciel człowieka. Koń pomagał rozwójowi nie tylko niedoli, dlatego tylko konie nagrywali. Koń wcale nie był żaden łaskawy. Musiała się na wielu rzeczy nauczyć, musiała sama o siebie zadbać. Tu w kopalni soli, tam tworzył się kalafior. Król Kazimierz Wielki ustanawia pierwsze pisemne prawo gminy, tak zwaną Kazimierza. Pisze bałwany soli w XIV wieku. Takich bałwanów było około 2 tony. Za takiego bałwana można było kupić konia do walk rycerskich, a szlachcianki dostawały żółpianie. A jak przyszła panna młoda, nie dość, że ładna, jeszcze mądra, mogła liczyć na dwa dodatkowe bałwany na powierzchni. Najpierw spuszczają drewno do zabudowy. Następcą pielażu konnego była maszyna parowa, a potem elektryczna. I spójrzcie w górę, tworzą się te solne sople. Sprawdźcie, czy nie kapią. I spójrzcie jeszcze na tą kasztę XVI wieku. Tak doskonale zakonserwowała ją sól.
Widzisz?
Rok
Patrz. Chodź, dawaj.
Była to bogata do królestwa. Ona trafiała tylko na królewski dworzec, a w XIX wieku kopalnia soli zaopatrywała większość królów węgierskich. Na zebraniu Urobek wyciągają na powierzchnię. Na dół drewno do zabudowy. Na wyższe, coraz wyższe, coraz wyższe. Żeby koniec wyciągnąć na powierzchnię. A 7000 było 20. Trzy piętro było 20. Idziemy gorąco kopalni, trzymały kanał na nasi urobek z nimi na wyższą. Jak rozkurcho, gdzie Państwo stoją? Zależy ogromną ilość wyciągniętej wody. To żyć aplikacji górniczej Wieliczki, jak również z pomocą przedsiębiorców udało się kopalnię
Dobra, chodź.
W kaplicy znajduje się Najświętszy Sakrament. W kaplicy w każdą niedzielę odprawiana jest msza święta. W kaplicy trzy bardzo ważne nabożeństwa dla górników. 24 lipca na święto Świętej Kingi.
Nie, proszę bardzo. Mi nie przeszkadza.
4 grudnia zawierane są związki małżeńskie, a śluby w kaplicy są nieziemskie. Zaczniemy pomału schodzić po schodach. Schody wykute w soli
Dobra, chodź.
Gdzie
To Jana Pawła II.
Patrz, jakie ładne. Jakie bursztyny piękne.
Der ist 1300 Euro. Patrz. Patrz.
Powstał w setną rocznicę uzyskania przez Polskę niepodległości. Na Białorusi Jana Nepomucena, czeskiego patrona tonących. To tragedia z 1914 roku.
A teraz wyjście.
To jest najlepsza część.
Oddajemy tutaj, tak?
Tak.
So right now.
Zobaczcie, Dlatego później wprowadzono kierasy, a następnie kierasy elektryczne i kierowały i wtedy można było dużej głębokości, ale
Pięknie jest Kraków, nocą żyje. Mnóstwo ludzi, pyszne jedzenie, także kto jeszcze nie był, to nie żałuje.
Nie, tam dalej troszkę. Barierki musimy wyminąć, jeszcze troszkę.
Nie, nie, nie,
Nie, tu było to, tutaj było to przejście.
No
bo robili są.
Taka będzie niedziela dziś. A muszę się zmywać już. Kurczę, tak leje. A do samochodu mam kawałek parasolki, nie wzięłam. Cudo. A mamy jeszcze sporo zwiedzania dziś zaplanowane. Dopiero na wieczór zjedziemy do Warszawy. <laughs> Choroba. Takie rzeczy. Wczoraj kawkę wypiłam na balkonie, ale pan wyszedł z panią na śniadanie i się zmyłam. <laughs> No, widać mnie? Coś tam trochę widać. Dużo zwiedzania, dużo chodzenia, nogi weszły w tyłek, że tak powiem. Ale wspaniale, wspaniale, naprawdę. Pogoda praktycznie do końca super. No teraz w niedzielę trochę tak już popadało. My tak sobie właśnie śledząc pogodę zaplanowaliśmy na niedzielę Zamek Królewski na Wawelu do zwiedzania, także tam też parę godzin się zeszło, ale nie mogę nic za bardzo pokazać, bo nie można nagrywać. Znaczy w niektórych miejscach można na Wawelu nagrywać, ale już machnęłam na to ręką, wolałam tak sobie pozwiedzać bez nagrywania.
Wyciągnij rączkę, to one przyjdą do ciebie.
Pogoda na pewno nie ułatwiła zawodnikom przejścia tego Ironmana. Co i tak z tego, co czytałam, to nie jest łatwo pokonać tego Ironmana, zrobić te wszystkie etapy. Także tu jeszcze walka z pogodą. I oczywiście ludzi byłoby więcej i więcej dopingujących. A tu jeszcze na koniec byliśmy przed wjazdem na obiedzie i zjadłam naprawdę świetnego placka po zbójnicku. Rewelacja. Taka porcja też na dwie osoby w sumie. Najadłam się, nawet nie mogłam dokończyć. Mam nadzieję, że taki vlog też Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Pa!